Cześć wszystkim. Halo, halo. Jest tam kto? <clears throat> Halo? O, widzę, że się pojawiacie. Dojechałem na miejsce. Elza jest pod dachem. Elza jest pod dachem. O, temat kolce. Przez te małe drzwi się wychodzi. Jak to mówią w ruskich. Poczekajcie. O! Śniegu nasypało, nie będę się wyrażał, bo to jest nieładnie. Jest dużo śniegu. Jest mróz, jest śnieg, jest zaje fajnie. To, co mnie pogrążyło przez ostatnią godzinę ponad, czy półtora, to brak kolców z tyłu, ale tylko w środkowym pasku, które się starły. Myślałem, że całe się zjechały, ale zjechały się tylko te na środkowym pasie opony, więc po bokach są. Więc trochę powietrza spuszczę i przekręcam właśnie teraz kolce na jutro rano, żeby były... No, krajobraz ładny, Dawid, bardzo ładny. Taki typowo syberyjski, jak dla mnie. Domki drewniane, dużo śniegu. Czy do końca trzeba zdjąć oponę? Nie, w ogóle nie muszę ściągać opony. Idę do garażu, pokażę Wam, o co chodzi. A tu jedzie Ara zakupów. Mam nadzieję, że wiezie browara. O, słyszycie to zgrzytanie? Mróz jest fajny. Pokażę Wam, o co chodzi. Tym tajemnym przejściem wejdziemy. Poczekajcie. Dobra. O. Maszynka jest, chłopaki mi dali. Kolce mam, ale okazuje się, że nie trzeba tych kolców, bo powiem Wam, co robię. Kolce wytarły się tylko na tych kostkach. Na tych środkowych. Wszystkie po boku są ok. Więc to, co teraz robię, to tu są takie kolce z boku w oponie. One są całkowicie niepotrzebne. Ja je wykręcam i wkręcam je Do środka. Trochę spuszczę powietrza i to będzie działać bez problemu, więc opona powoli się zaczyna kończyć, jak zobaczycie. Zobaczcie tutaj. Tu. Tu już te kostki są. Ja na nich chcę dojechać maksymalnie do Irkucka. W Irkucku kombinujemy oponę nową. No i te kolce, które tu widzicie, o, samo życie przyjechało. Bo tu sprzedają takie piwo. Te kolce, które są, to one będą wkręcone w nową oponę, bo ta opona do Omiakonu nie dojedzie, nie ma szans. Także ja się zabieram, u mnie jest który czas?
21.
U mnie jest 21, więc już jest późno. Pokażę Wam jeszcze trochę zimy. O, tu jest naprawdę pięknie. Tu jest pięknie. Podoba mi się tu. Jazda jak dla mnie, ci co mnie tam śledzą od dłuższego czasu wiedzą dokładnie, że to jest to, na co ja czekałem w zasadzie. Czyli śnieg ubity. Taka droga jak tutaj widzicie. Taka droga jak tutaj widzicie, tak, zdążyłeś, Koleman. Taka droga jak tutaj widzicie będzie przez ponad 1000 kilometrów. Możecie sobie wyobrazić. W zasadzie od Jakucka i nawet przed Jakuckiem. Liczę na to, że około 1300 km będę jechał takimi drogami, co dla mnie jest kosmos. To jest właśnie ten cel rosyjski, po który się tutaj wybrałem. Chciałem przejechać całą Rosję, tak jak tam pisałem i mówiłem wiele razy, żeby sobie jakiś tam etap w życiu zamknąć, móc z pełną satysfakcją powiedzieć, przejechałem całą Rosję w zimie, ale to ta wisienka na torcie to jest w zasadzie, zaczyna się za Irkuckiem, w stronę Jakucka, gdzie teraz mówią, że jest ciepło. To jest dobre, słuchajcie. Mówią mi, że w tym roku jest ciepło, czyli minus 40. I jak zawsze <laughs> mówiłem, dobra, żeby było jak najzimniej, takie jakieś bicie rekordów niepotrzebne. Tak teraz mówię sobie, żeby było tam jak najcieplej, więc te minus 40 jak tam będzie, to dla mnie będzie idealnie, bo to pozwoli na pewien taki dyskomfort, który akceptuję, tak? Bo to jest już mocno zimno, trzepie i tak dalej, więc te bezdroża, które tam są, tu głównie chodzi o Aro, te bezdroża, które tam są, one mi pozwolą na to, że będzie gdzieś można chwilę przystanąć i się ogrzać, bo tam jest taki jeden odcinek 600 km bodajże, gdzie nie ma nic, nie ma żadnej stacji, nie ma kompletnie nic, muszę mi zabrać paliwo i tak dalej, całe te historie. Ja się szykowałem w zasadzie na to, że pojadę sam, dzięki tej wspólnej akcji. Jeszcze raz dzięki, udało się zorganizować. O, tu właściciel. Tu, przywitaj się. Cześć.
Oni są zaskoczeni. Rosjanie nie rozumieją po polsku w ogóle nic. Czekajcie, poczytam. Wracasz na razie do domu? Oczywiście, że nie. W jedną stronę te 11 czy 12 tysięcy kilometrów mi zupełnie wystarczy. O, przejdziemy się po wsi. Miejscowe chłopaki idą. Odpowiadając na to pytanie, nie wracam Elzą, jadę do Omiakonu. Znaczy próbuję dojechać, żeby było jasne, tu już jest ciemno. Będę wracał z Omiakonu z powrotem do Jakucka, bo Omiakon to jest malutka osada. Tam jest tylko ta wioska taka, gdzie się tam te różne ekspedycje udają. I w Jakucku pakuję motocykl na transport. Elza wraca transportem ileś tam tygodni, nie wiem, ile to potrwa, nie mam bladego pojęcia. A ja wracam z Jakucka samolotem do domu. Też tam mam trochę prywatnie mi się trochę gdzieś tam tematy porozjeżdżały, prywatno-zawodowe, więc ja muszę być dosyć szybko. Aro o tym wie, więc Aro będzie wracał sam. Zgodził się na to. O, tu taka śnieżynka jedzie z nami cały czas. No i tyle. I później odbiorę Elzę i przeciągnę ją przez granicę z Moskwy, dlatego że muszę nią wrócić na kołach, bo w Rosji wydają takie kwitki urzędowe, że jeśli się wjechało czymś, to musi się tym wyjechać, inaczej tam bodajże po roku czy po iluś czasu płaci się specjalne cło. Więc ja się powoli zabieram, poczekajcie, czytam, co wy tu piszecie, w razie czego, jak są jakieś pytania. To już jest Syberia, taka fajna ta Syberia. Zaczyna się tu bardzo ciekawie. Tyle, tyle. Wracam do chłopaków, bo przyjechali z zakupami. Pojechali z Aro z zakupami. To, co jest rewelacyjne, to słuchajcie, akcja jest taka. Wracam w tej chwili z Nowosybirska i motocykliści przekazali mnie motocyklistom. Czyli 350 km dalej, czy tam 300, nie wiem, ile to jest tutaj. Wyjechał po mnie gościu na drogę. No i zabrał mnie do swojego domu, właśnie tamtego, tam. I dzisiaj tam będziemy spali z Aro. Mamy jakiś pokój, jest to, co fajne, Elza jest pod dachem. Więc jutro na pewno odpali dla wszystkich tam czekających na to, kiedy ona się potknie. I tyle. Syberia. Będę wam starał się pokazywać coraz więcej, coraz ciekawsze miejsca. Na razie ciśniemy, bo była pogoda, chcieliśmy bardzo dużo nadrobić. W zasadzie ja chciałem nadrobić. Aro był zaskoczony tym moim tempem. Ale kto oglądał Nordkap, to dokładnie wie, że ja tam lubię jeździć po nocach i po 12 godzin i dłużej. Chcieliśmy nadrobić Bardzo dużo czasu, bo bardzo dużo czasu będziemy tracić już na tej dalekiej Syberii, czyli od okolic za Irkuckiem, przed Jakuckiem. Zobaczcie sobie to na mapie, bo część osób, zakładam, że w ogóle nie wie, o którym obszarze my mówimy. Jak mnie śledzicie codziennie, jak jadę, to rozsuńcie sobie mapę, jakie to są odległości. Tutaj od miasta do miasta, gdzie jadę, gdzie jest normalne miasto w takim rozumieniu, no nieduże miasto w ten sposób, no to jest 1000 kilometrów. Tu są po prostu przestrzenie. Tu jak ktoś mieszka od miasta 200 kilometrów, to mówi, że mieszka przy mieście. No, to są takie malutkie mieścinki, a te miasta większe to mówię, czy duże, bo akurat Nowosybirsk jest pięknym miastem. Nie miałem okazji go jeszcze zwiedzić, bo nie było czasu, ale trochę go tam przejechałem. Pewnie tam wrócę jakoś, no. Także atakuję tą Syberię właściwą. Zaczyna się fajnie. Jutro Wam pokażę w ciągu dnia, jak wygląda okolica, bo to teraz jest ciemno, ale jest tu dużo śniegu. Dużo. Aczkolwiek wszyscy miejscowi mówią, że tak ciepłej zimy nie pamiętają. I ja się z tego akurat cieszę, bo pozwala mi to spokojnie przelecieć Rosja. Tam, gdzie planuję, czyli ten Omiakon i Jakuck, tam się nic nie zmienia. Tam jest różnica tam 10 stopni, minus 50, a minus 40 dla uczucia zimna nie ma kompletnie znaczenia, bo boli tak samo. Boli tak samo. No, leci taki śnieżek cały czas. Ja go nazywam takim srebrnym śniegiem, bo on jest strasznie, strasznie dokuczliwy. W momencie, kiedy przejeżdżają samochody czy coś, one go tak podbijają, bo jest mróz. I no zresztą dawałem film wcześniej. Czujesz się jak pilot statku Millennium po prostu. Tyle. Tyle. Wracam do garażu. Chłopaki gdzieś tam poszli, ja muszę te kolce skończyć. Wracam do garażu, zabieram się za te kolce, bo od dzisiaj plan jest taki. Do tej pory jeździliśmy bardzo dużo w nocy. Ja u siebie tutaj czasu lokalnego kończyłem koło drugiej. Od dzisiaj, dzisiaj jest 9:00, więc chcemy w miarę szybko położyć się spać, czyli gdzieś tam myślę, że koło godziny 12 pójdziemy spać. Wstaniemy rano i zaczniemy jeździć od rana, czyli wy będziecie tam jeszcze spali i my już pojedziemy. A do tej pory było tak, że wstawaliśmy koło 11, wyjeżdżaliśmy koło południa tutejszego, no i potem się to kończyło tym jeżdżeniem po nocach. Ja to lubię, tu jest mały ruch, więc mi to nie przeszkadza. No ale po co się męczyć, jak można sobie jechać i przede wszystkim coś też pooglądać. No, lasy ośnieżone, tu te drzewa są całe białe. Tyle. Zaczynam w kółko gadać to samo. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie kciuki, jedziemy dalej. Do następnego.